Cześć, jakiś czas temu otworzyłem tysiąc sto sześćdziesiąt szkat blasku księżyca, z czego wypadły, wypadło mi pięćdziesiąt siedem zwoi Boga Smoków, kilka tutaj chyba dwie sztuki czy jedną sztukę gdzieś tam znalazłem na koncie, plus podręczniki Kowala ze szkat szczeniaka. I tym wszystkim spróbuję ulepszyć ostrze słońca, zobaczymy, na ile uda nam się zrobić. No to zaczynamy. Do plus cztery to nalajcie. Ok. Plus pięć. Niepomyślne ulepszanie. Znowu próba na plus pięć. Ulepszył. Próba na plus sześć. Spalił. Próba na plus pięć. Ulepszył. Próba na plus sześć. Spalił. Próba na plus pięć. Ulepszył. Próba na plus sześć. Ulepszył. Próba na plus siedem. Spalił. Próba na plus sześć. Ulepszył. Kolejna próba na plus siedem. Ulepszył. Teraz podręcznikiem próba na osiem. Ulepszył. Jest plus osiem. Próba na plus dziewięć. Ulepszył. O kurwa, jest ostrze słońca plus dziewięć. Jezu, jaki fart. <laughs> O kurde, jeśli wy nie wierzycie w to, to ja też w to nie wierzę. O, szok. <laughs> Okej, do następnego odcinka. Na razie.